Hot sixteen Challenge dwa. Bez żadnej nominacji. Głos serca. Ja nikt. Ja nikt. Ja nikt. Ja obywatel, ja nauczyciel, ja ojciec dzieci, ja eks, marzyciel, ja nikt. Ja nikt. Ja nikt bez imienia, ani bez nazwiska. Jestem Polakiem, choć dziś to przezwisko. Mieszkam w małym mieście, zarabiam niewiele. Nie usłyszysz o mnie z ambony w niedzielę. Ja nikt. Ja nikt. Ja obywatel, ja nauczyciel, ja ojciec dzieci, ja eks, marzyciel, ja nikt. Ja nikt. Bez praw obywatel, technicznie wciąż żyję, siedzę w izolacji, wciąż piję i tyję. Mój kraj się rozpada, wypatruję zmiany. Nie wirus go niszczy, lecz prostacy i chamy. Ja nikt. Ja nikt. Ja obywatel, ja nauczyciel, ja ojciec dzieci, ja eks, marzyciel, ja nikt. Ja nikt. W mojej bezsilności patrzę, jak policja nadużywa siły, ludzie na ulicach, nie rozmawiam z nikim, przyjaciół straciłem, mieli inne zdanie, ja lewakiem byłem, ja nikt. Ja nikt. Ja obywatel, ja nauczyciel, ja ojciec dzieci, ja eks, marzyciel, ja nikt. Ja nikt. Uczę co dzień dzieci, moje powołanie zostało wyśmiane, lecz się nie poddaję. Widzę strach w ich oczach, pytań jest zbyt wiele. Znowu dziś im podam wiedzę i nadzieję. I nadzieję. Ja nikt. Ja nikt.